Dzień dobry, witam serdecznie. Jak widzicie, dzisiaj znowu jeszcze w innej scenerii. Zapraszam do mojego Griswolda. Mamy niedzielę, startujemy. O, i jazda. Chroniczny brak czasu skłonił mnie do tego, żeby nagrywać również w samochodzie. Ma to na celu oszczędność troszeczkę czasu, więc pewno będzie takich filmików trochę więcej. No, z prostej przyczyny, że lubię gadać, mam dużo do powiedzenia, a nie mam kiedy. Osoby, które wchodzą na mój kanał, nie wiedzą, z kim mają do czynienia i powinienem coś powiedzieć na wstępie chociaż o sobie. Rzeczywiście jest to prawda, dlatego że ktoś, kto wchodzi, widzi po prostu gębę gadającą, nie, nie, nie bardzo zdając sobie sprawę, kim jest grubas i, i w zasadzie o co tu wszystko chodzi. Tak więc w telegraficznym skrócie w dwa tysiące siedemnastym roku, we wrześniu, kiedy postanowiłem zmienić swoje dotychczasowe grube życie i od tego momentu schudłem dwadzieścia pięć kilo. Prowadzę bloga e, właśnie Grubas dwa tysiące siedemnaście na YouTube. Prowadzę oprócz tego grupę razem z innymi osobami, które próbują schudnąć na Facebooku, Grubasy na redukcji, także tam serdecznie też zapraszam. E, no co, w telegraficznym skrócie powiem tylko tyle, że dieta Michasia, czyli ta dieta, którą ja sobie zastosowałem, wymyśliłem, stworzyłem i mniej więcej opracowałem, sprawdza się. Na chwilę obecną osoby, które są na grupie facebookowej, mogą zaświadczyć. Gdzieś tam jest taki temat, łącznie ponad siedemset kilo już myślę, że spokojnie spadło, więc te osoby, które schudły te siedemset kilo, mogą zagwarantować, że to działa. To tyle słowem wstępu, jeżeli chodzi o grubasa. Natomiast w głowie grubasa siedzi milion jeszcze innych rzeczy, które niekoniecznie pasują do tematyki grubasa. W związku z powyższym postanowiłem założyć trochę inny kanał. Nazwa robocza będzie Tak od czapy, dlatego że to są wszystkie inne tematy, które nie są związane z grubasem i dietą, a które po prostu mnie żywo dotykają, mnie wkurzają i, i, i denerwują, więc tutaj się będą pojawiać wszystkie moje myśli nieuczesane, które gdzieś tam gdzieś przez moją mózgownicę przelecą, a na tyle ważne albo na tyle mnie nurtujące, że będę chciał o nich pogadać. Także bardzo serdecznie zapraszam, przepraszam, muszę zmienić pas, bardzo serdecznie zapraszam na nowy kanał. Te osoby, które gdzieś już subskrybują Grubasa, bardzo proszę o zasubskrybowanie tego kanału, tak od czapy, przypominam. E, dzwoneczek, subskrypcje, będziecie widzieć, że tak powiem, wszystkie te nowości, a biorąc pod uwagę, jak bardzo mam narąbane we łbie, tych nowości może być trochę i, i wszelakiej maści, także myślę, że każdy znajdzie coś, coś ciekawego. Więc bardzo proszę o lajki i subeczki, dzwoneczki i inne takie głupoty, wtedy będziecie na bieżąco.